Co by się stało, gdyby osoba, którą na co dzień ignorujesz, była w stanie zniszczyć wszystko, co zbudowałeś? W firmie Zielone Drzewo i Wspólnicy, gdzie wyżsi rangą menedżerowie ubrani w eleganckie garnitury przechadzali się z pewnością siebie, sprzątacze, tacy jak na przykład Ewa Tomska, byli praktycznie niewidzialni w oczach sprawujących władzę. Wkrótce jednak kierownictwo przekona się, jak kosztowne bywa niedocenianie tych, których uznaje się za nieistotnych. W samym sercu Warszawy, wśród wznoszących się wysoko szklanych wieżowców, mieściła się firma Zielone Drzewo i Wspólnicy, przedsiębiorstwo doradcze, znane ze swoich osiągnięć w rozwoju firm technologicznych. Charakteryzowało się prestiżowymi, zamożnymi klientami i lukratywnymi umowami, dzięki czemu pracowali tu najbardziej utalentowani specjaliści w branży. Jednak w tym elitarnym otoczeniu pracownicy niższego szczebla, na przykład sprzątacze czy pracownicy administracyjni, byli z reguły traktowani jak niewiele znaczące trybiki w maszynerii. Ewa Tomska należała do grona pomijanych pracowników, choć jej historia wcale nie była typowa. Niedawno zaczęła pracę jako sprzątaczka w firmie Zielone Drzewo i Wspólnicy. W standardowym, granatowym uniformie, z włosami starannie spiętymi i w towarzystwie swojego wózka sprzątającego pozostawała niemal niewidoczna. W oczach kierownictwa Ewa była kimś zupełnie przezroczystym, bezimienną osobą wykonującą zajęcie, którego nikt inny nie chciał się podjąć. Nikt nie podejrzewał, że w rzeczywistości to ona jest założycielką i większościową udziałowczynią firmy Zielone Drzewo i Wspólnicy. Kilka lat temu, gdy firma nabrała wiatru w żagle, Ewa przekazała codzienne zarządzanie swojemu kuzynowi, Łukaszowi Tomskiemu, który przejął stanowisko dyrektora generalnego z powodów zdrowotnych. Ewa wycofała się w cień i przez lata cicho obserwowała losy przedsiębiorstwa. Teraz nadszedł moment, by przekonać się, czy firma, którą zbudowała własnym wysiłkiem, zachowała pierwotne wartości. Coraz wyraźniej widziała, że większość liderów zapomniała o zasadach, jakie powinni reprezentować. Ewa wiedziała, że musi działać, ale nie mogła się jeszcze ujawnić. Najpierw chciała odkryć, jak głęboko sięgają problemy. Każdego dnia Ewa powtarzała ten sam rytuał. Przybywała wcześnie, zanim biuro zaczynało tętnić życiem i obchodziła cały budynek. Podczas gdy myła podłogi, wyrzucała śmieci i porządkowała przestrzeń, bacznie przyglądała się temu, co dzieje się w biurze. Wysoko położone gabinety i przestronne sale konferencyjne stanowiły wyraźny kontrast dla jej skromnego wózka sprzątającego, ale ona dzięki temu pozostawała zupełnie niezauważona przez otaczających ją ludzi. Nie przyciągały jej uwagi idealnie wyszorowane korytarze ani lśniące okna, lecz przede wszystkim osoby, które codziennie tam się przewijały. Szczególne zainteresowanie wzbudzał w niej Leon Kowalski, dyrektor generalny Zielone Drzewo i Wspólnicy, mężczyzna, z którego każdego ruchu biła pewność siebie granicząca z arogancją. Wysoki, zawsze nienagannie ubrany, z postawą zdradzającą przekonanie o własnej wyższości. Niezależnie od tego, czy miał do czynienia z młodszym konsultantem, recepcjonistką czy sprzątaczem takim jak Ewa, traktował ludzi protekcjonalnie. Takie zachowanie, zwłaszcza względem personelu pomocniczego, dostrzegało zresztą wielu.
Była też Monika Hajduk, dyrektorka do spraw strategii, która podzielała arogancką postawę Leona. Monika patrzyła na personel pomocniczy tak, jakby stanowili jedynie przeszkodę na jej drodze do sukcesu. Jej uwagi o tam drobnych pracownikach brzmiały niemal zawsze z obraźliwym wydźwiękiem. Kiedy Ewa pewnego razu zamiatała korytarz przed gabinetami Moniki i Leona, przez przypadek podsłuchała ich rozmowę. Nie zdawali sobie sprawy, że może słyszeć każde słowo. Nie wiem, jak długo możemy sobie pozwolić na utrzymanie tu sprzątaczy, powiedziała Monika. Nawet porządnie nie sprzątają biur. Wstyd dla firmy na takim poziomie. Leon zareagował szyderczym śmiechem. I tak niech się cieszą, że w ogóle mają pracę. Nie tak, żeby potrafili coś innego. W każdej chwili możemy ich wymienić. Słowa te ścisnęły serce Ewy. Choć spodziewała się podobnych komentarzy, szokowało ją usłyszeć je tak otwarcie. Firma, którą zbudowała własnym potem i wysiłkiem, znalazła się w rękach ludzi gardzących podstawami, na których została wzniesiona. Uświadomiła sobie, że to na niej spoczywa odpowiedzialność, by przywrócić poszanowanie. W dalszym ciągu cicho obserwowała, co dzieje się w firmie, choć z dnia na dzień czuła coraz większe przygnębienie. Niepokój wzbudzała nie tylko oczywista arogancja Leona, ale i to, jak traktował on swoich podwładnych. Od początku patrzył na młodszych konsultantów z góry, otwarcie zrzucał na nich winę za każde, nawet najdrobniejsze potknięcie, co prowadziło do atmosfery strachu i nieprzyjaznego miejsca pracy. Wykorzystywał swoją pozycję, by poniżać innych, a każdego, kto się sprzeciwiał, uciszał. Najbardziej jednak zasmucało Ewę to, w jaki sposób Leon zaczął traktować ją samą. Początkowo myślała, że może reaguje zbyt wyczuleniem, lecz szybko zrozumiała, że zachowanie Leona wyszło daleko poza zwykłą protekcjonalność. Momentami można to było nazwać nękaniem. Za każdym razem, kiedy Leon Kowalski mijał Ewę Tomską, niezależnie od tego, czy sprzątała korytarze, czy pracowała akurat w pomieszczeniu socjalnym, spoglądał na nią w sposób, który przyprawiał ją o gęsią skórkę. Nie była to tylko drwiąca mina, ale coś mroczniejszego, bardziej niepokojącego. Jego komentarze zaczynały schodzić na coraz bardziej osobisty, przytłaczający poziom. Pewnego ranka, gdy Ewa myła właśnie korytarz przed gabinetem Leona, ten zatrzymał się przy niej i spojrzał na nią od stóp do głów. Na ustach błąkał mu się arogancki uśmiech, gdy pochylił się i wskazał na fragment podłogi, który Ewa wcześniej już umyła. Hej, Ewa! Odezwał się Leon tonem przesiąkniętym lekceważącą kpiną. Może trochę dokładniej posprzątałabyś w tym miejscu? Zwłaszcza, że tacy atrakcyjni ludzie jak ty chodzą tędy. Ewa zastygła, zszokowana dwuznacznym tonem jego wypowiedzi. Teraz nie chodziło już tylko o krytykowanie jej pracy. Leon przekroczył granicę, przenosząc wszystko na niestosowny, osobisty grunt. Z wymuszonym uśmiechem starała się zachować spokój. Przepraszam, Leon, sprawdzę to jeszcze raz, powiedziała cicho, choć wewnętrznie była wstrząśnięta.
Leon nie zamierzał jednak odpuścić. Zrobił jeszcze krok w stronę Ewy, a jego wzrok utkwił w niej jak wzrok drapieżnika. Wiesz, dodał ciszej, tak atrakcyjna kobieta jak ty nie powinna się męczyć ze szmatą do podłogi. Mógłbym załatwić ci lepszą posadę w tej firmie. Oczywiście, jeśli będziesz współpracować. Serce Ewy waliło jak oszalałe. W środku kipiała ze złości i czuła się upokorzona. Mimo to zdołała zachować kamienną twarz, nie dając po sobie poznać wewnętrznego drżenia. Teraz nie chodziło tylko o mycie podłóg. Leon usiłował wykorzystać swoją władzę, by zmusić ją do uległości. Dobrze się czuję w mojej pracy, dziękuję, odpowiedziała stanowczo, choć w duchu była rozjuszona. Leon uśmiechnął się z wyraźnym zadowoleniem. Najwyraźniej podobało mu się poczucie dominacji, jakie w jego mniemaniu posiadał. Poklepał Ewę po ramieniu, co brzmiało raczej jak zaznaczenie własnych praw niż życzliwy gest. Ewa pozostała nieruchoma, zaciskając usta. Wiedziała, że to nie może tak dalej wyglądać. Ale wiedziała też, że musi jeszcze poczekać. To nie był czas na otwartą konfrontację. Jednak wkrótce ten moment miał nadejść. Z każdym dniem Leon coraz śmielej przekraczał granice, a Ewa coraz silniej odczuwała dotkliwe poczucie bezsilności. Pewnego wieczoru, gdy późno kończyła pracę na najwyższych piętrach zajmowanych przez kadrę kierowniczą, szykowała się właśnie do wyjścia z budynku, kiedy Leon zastąpił jej drogę w podziemnym garażu. Powietrze aż drżało od napięcia, gdy mężczyzna podszedł zbyt blisko. Wyraz jego twarzy przestał być rozbawiony. Bo pyta. Zastąpiło go coś dużo bardziej niepokojącego. Ewa, odezwał się głębokim, złowieszczym głosem. Ostatnio ciężko pracujesz. Myślałem, że może zasługujesz na coś więcej niż zwykłą pracę sprzątaczki. Mam tu dla ciebie lepsze miejsce. Wystarczy odrobina dobrej woli z twojej strony. Serce Ewy podeszło jej do gardła, gdy uświadomiła sobie, co Leon ma na myśli. Jego słowa brzmiały jak groźba, obietnica, że jeśli Ewa nie pójdzie mu na rękę, może stracić pracę. Mógłbym się postarać, żebyś nie zagrzała tu długo miejsca, kontynuował, zbliżając się jeszcze bardziej, aż Ewa poczuła jego gorący oddech na szyi. Nie masz zbyt dużego doświadczenia, więc gdzie indziej też nie będzie ci łatwo, ale jeśli mnie posłuchasz, pomogę ci dostać lepszą posadę. Nie utrudniaj sobie życia. Ewę ogarnęło obrzydzenie, lecz nie cofnęła się. Spojrzała Leonowi prosto w oczy, a w jej głosie pobrzmiewał groźny spokój. Oto nadeszła chwila, na którą czekała. Moment, w którym musiała działać. Dość tego, wysyczała chłodno i stanowczo. Leon, jeśli będziesz to kontynuował, pożałujesz. Twarz Leona wykrzywiło zaskoczenie. Kim ty w ogóle jesteś? Rzucił, ale Ewa nie pozwoliła mu dokończyć. Przekroczyłeś granicę, oświadczyła niewzruszenie. I jeśli choć raz spróbujesz zbliżyć się do mnie w ten sposób, dopilnuję, żebyś już nigdy nie wszedł do tego biura.
Przez chwilę wydawało się, że Leon utracił swą pewność siebie, ale Ewa wiedziała, że to dopiero początek. Groźby Leona, nadużycia władzy, zastraszanie. Wszystko to zaszło za daleko. Ewa nie zamierzała dłużej milczeć. Odwróciła się na pięcie i bez słowa odeszła. Wsiadła do windy i opuściła budynek. Wiedziała, że czas cierpliwości się skończył. Nadszedł moment, by pokazać wszystkim, kim naprawdę jest i odzyskać to, co jej się słusznie należy. Następnego ranka Ewa nie pojawiła się w firmie w uniformie sprzątaczki, lecz w perfekcyjnie skrojonym kostiumie. Jej włosy były elegancko upięte, a postawa świadczyła o pewności siebie, jaką dotąd kojarzono wyłącznie z Leonem Kowalskim czy Moniką Hajduk. Gdy przeszła przez hol, współpracownicy, którzy wcześniej niemal jej nie zauważali, teraz spoglądali na nią z niedowierzaniem. Leon Kowalski i Monika Hajduk właśnie przygotowywali się do ważnego spotkania w sali konferencyjnej, gdy zauważyli, że Ewa wchodzi do pomieszczenia. Na początku jej nie rozpoznali. Ale kiedy Ewa stanęła przy głównym stole obok swojego kuzyna, Łukasza Tomskiego, faktycznego prezesa firmy, oboje zbladli. Oto Ewa Tomska, oznajmił dumnie Łukasz, zerkając na swoją kuzynkę. Założycielka i właścicielka firmy Zielone Drzewo i Wspólnicy. W sali zapadła głucha cisza, jakby wszyscy wstrzymali oddech. Kobieta, którą uznano za sprzątaczkę, okazała się prawdziwą szefową przedsiębiorstwa. Teraz nadszedł czas, by wszyscy uświadomili sobie, kim Ewa Tomska jest naprawdę i jak poważne będą konsekwencje dla tych, którzy ją zlekceważyli. Twarz Leona Kowalskiego przechodziła od wyrazu szoku do niedowierzania. Zerwał się na równe nogi, po raz pierwszy tracąc swoją dotychczasową pewność. Co? Co to wszystko ma znaczyć? Wyjąkał, przenosząc wzrok z Ewy na Łukasza. To jakiś żart? Byłaś sprzątaczką? Czyli chcesz powiedzieć, że przez ten cały czas... Ewa przerwała mu spokojnym, ale stanowczym głosem. Tak, Leon. Pracowałam incognito jako sprzątaczka, żeby z pierwszej ręki przekonać się, co dzieje się w firmie. I to, co zobaczyłam, jest bardzo niepokojące. Jej spojrzenie stało się ostre i nieustępliwe. Dopuszczałeś się wobec mnie nękania. Źle traktowałeś pracowników i nadużywałeś swojej pozycji. Nie przestrzegałeś wartości, na których zbudowałam Zielone Drzewo i Wspólnicy. Leon spąsowiał ze złości, ale w kącikach jego oczu czaił się strach. Cofnął się o krok, jakby szukał drogi ucieczki. To niemożliwe. Nie możesz tego zrobić. Ja jestem prezesem. Ja... Głos Ewy stał się lodowaty. Już nie. Od dziś jesteś zwolniony, a do tego czeka cię postępowanie prawne. Leon, teraz już niemal przy tylnej ścianie sali, sprawiał wrażenie całkiem zagubionego. Zniknęła jego zwyczajowa pewność siebie. Zadrżał mu głos, kiedy znów się odezwał. Ewa, proszę, powiedział drżącym tonem, ale próba odzyskania kontroli tylko bardziej podkreślała jego słabość. Nie możesz. To nie fair. Ja...
Jedno chłodne spojrzenie Ewy wystarczyło, by uciszyć Leona. Nie dostaniesz kolejnej szansy, Leon. Już ją miałeś i ją zmarnowałeś. Tutaj skończyłeś. Twarz Leona spurpurowiała z powodu wstydu i wściekłości. Jego duma legła w gruzach, a on czuł ostateczność tej sytuacji. Nie był już potężnym dyrektorem, za którego się uważał. Jeszcze pożałujesz, wymamrotał, ale brakowało mu dawnego zdecydowania. Bardzo w to wątpię, odpowiedziała Ewa bez wahania. Ochrona wyprowadziła Leona z sali, a jego kroki zdradzały, że w jednej chwili cała jego władza obróciła się w pył. W pomieszczeniu panowała grobowa cisza. Wszyscy obserwowali tę scenę w milczeniu. Ewa zwróciła się teraz do pozostałych członków kierownictwa, przeszywając ich spojrzeniem. Osoby, które pracowały uczciwie, nie muszą się obawiać o swoje stanowiska. Jednak ci, którzy przyczynili się do tej toksycznej atmosfery, muszą ponieść konsekwencje. W efekcie kilka osób z zarządu i menedżerów, którzy brali udział w tworzeniu szkodliwej kultury pracy, zostało natychmiast zwolnionych, a ochrona również wyprowadziła ich z budynku. Następnie Ewa zwróciła się do pozostałych pracowników. Od tej pory Zielone Drzewo i Wspólnicy będzie miejscem, w którym liczą się szacunek, innowacyjność i uczciwość. To ja zbudowałam tę firmę i znów będzie się rozwijać. Pod właściwym przywództwem. Pod kierownictwem Ewy szybko można było odczuć zmianę w atmosferze biurowej. Ci współpracownicy, którzy wcześniej zdawali się jej nie zauważać, teraz patrzyli na nią z uznaniem. Toksyczna kultura zniknęła, a firma znów ruszyła z miejsca i zaczęła się rozwijać. W swoim gabinecie Ewa z zadumą wspominała drogę, jaką przeszła. Przedsiębiorstwo, które zbudowała od zera, ponownie znalazło się w dobrych rękach, w jej własnych. Jej cierpliwość, wytrwałość i dyskretna siła doprowadziły ją do tego momentu. Niezauważenie śledziła nadciągającą burzę, czekając na odpowiednią chwilę, by wkroczyć. Kiedy nadszedł ten czas, zaatakowała bezlitośnie, odzyskując to, co zawsze do niej należało i przywracając firmie Zielone Drzewo i Wspólnicy jej pierwotne wartości. Ewa nie tylko posiadała zmysł do interesów, tworząc tę firmę, ale też kierowała się silnym poczuciem misji. Zielone Drzewo i Wspólnicy od zawsze miało istnieć po to, by praca, szacunek i prawość stały na pierwszym miejscu. Bolesnym widokiem było dla niej, gdy chciwość i arogancja niemal zniszczyły to wszystko, ale równie ważne było dla niej zrozumienie skali korupcji, zanim z nią zerwie. Kiedy Ewa odchyliła się na krześle i spojrzała na panoramę Warszawy, ogarnęło ją uczucie satysfakcji. Wiedziała, że ma przed sobą mnóstwo pracy, musiała odbudować firmę, wypracować nową kulturę i odzyskać zaufanie pracowników. Była jednak gotowa. Pierwszy raz od dawna czuła, że wszystko jest pod jej kontrolą. Od tego momentu Zielone Drzewo i Wspólnicy nie mogło już być miejscem, w którym nadużywa się władzy, ignoruje ludzi i spychana jest na dalszy plan uczciwość. Przedsiębiorstwo ponownie nabrało wiatru w żagle, oparte na szczerości, szacunku i innowacji w zarządzaniu. Wtedy zadzwonił telefon Ewy. Przyszedł S M S od Łukasza Tomskiego. Jesteśmy w tym razem, Ewa. Odbudujmy firmę od nowa.
Ewa uśmiechnęła się, pełna determinacji. Burza ucichła, a teraz przedsiębiorstwo znów miało wznieść się na wyżyny. Nie tylko dla zysku, lecz przede wszystkim w oparciu o właściwe wartości. Karma, pomyślała z lekkim uśmiechem, zawsze dosięga tych, którzy na to zasługują. Dziękujemy, że obejrzeliście tę historię do końca. Mamy nadzieję, że wam się podobała. Jeśli tak, zostawcie kciuk w górę i podzielcie się nią ze znajomymi. Zasubskrybujcie nasz kanał i włączcie powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnych ekscytujących opowieści.